Dzień dobry, witam. Proszę sobie usiąść. Tam może pani kurteczkę odłożyć. Tak, pogoda w tym roku nas absolutnie nie rozpieszcza. Ale musimy znaleźć pozytywy. <laughs> Proszę, proszę sobie usiąść. Który to już raz u nas w biurze podróży? Tak, kojarzę panią, kojarzę, dokładnie tak. Mhm. Proszę mi powiedzieć, czego będziemy w tym roku dla państwa szukać. Mhm. Czyli zaczynamy od polskiego morza, a później zobaczymy, porównamy, proszę panią, sobie oferty, dlatego że w tym roku, powiem szczerze, mm, mamy bardzo dużo wolnych apartamentów nad polskim morzem, także na pewno coś się znajdzie. Tak, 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 naprawdę. E, mhm. W tym roku, proszę panią, pogoda jest taka, no troszeczkę ludzie boją się wybierać ten Bałtyk, e, bo tak widzimy, no za oknem. Tak, tak. W zeszłym roku, porównując w tym roku, lato było zupełnie inne. Tak, dobrze, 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 bo się rozgadałam. Proszę mi powiedzieć, dla ilu osób będziemy szukać? Czyli lecicie, e, jedziecie Państwo z pani mąż i dwójka dzieci. Dobrze, a proszę mi powiedzieć, w jakim wieku są dzieci? Mhm. Dobrze. Tak, czyli tak można by powiedzieć, będziemy szukać ogólnie takiego apartamentu z bardzo dobrymi warunkami, ale niekoniecznie muszą być atrakcje dla dzieci. E, tak, dzieci już są dość duże. Tak, rozumiem. Dobrze, dobrze, dobrze. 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 Co ja mogę pani zaproponować? E, przed chwilką jednej pani proponowałam tutaj, nie skorzystała z tej oferty. Mamy fajną ofertę last minute, czyli dwa tygodnie wczasów dla czterech osób za siedem i pół. Widziała pani u nas na stronce? Dokładnie, bo dzisiaj wrzuciłam. Powiem pani, bardzo atrakcyjna to jest oferta, patrząc na dzisiejsze ceny nad Bałtykiem, tak? W to wszystko jeszcze wchodzi nam pełne wyżywienie. Śniadanie, bodajże jest drugie śniadanie, obiad, podwieczorek i kolacja. Tak, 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 tak.
Dokładnie. E, jeżeli chodzi o polskie morze, to można by powiedzieć, że mamy bardzo przybliżone ceny, e, które są w Chorwacji. Byliście Państwo kiedyś w Chorwacji? No właśnie, dlatego mówię, mamy bardzo fajną ofertę w Chorwacji również na dwa tygodnie i bardzo przybliżone są pieniążki. Także kwestia tego, co Państwo preferujecie, czy musi być koniecznie to Polska i polskie morze, czy może... Tak, i tu morze, i tu morze. <laughs> Dobrze. Ja zaraz Państwu wszystko wypiszę tu na kartce. Oczywiście, że tak. Tylko tak, oczywiście, jeżeli lecimy za granicę, to obowiązuje nas dodatkowe ubezpieczenie. I to ubezpieczenie na cztery osoby będzie dość wysokie. To będzie około dwóch tysięcy złotych. Ale wie pani, niech coś się stanie. Wiemy, jaka dzisiejsza młodzież jest. Przecież Państwo też nie będziecie cały czas za dzieciakami chodzić i sprawdzać, tak? No właśnie, no właśnie. Także powiem pani tak. Mamy te Międzyzdroje. Tak. Mamy Chorwację. I proszę panią, mamy, wskoczyła mi super oferta Grecji. Nie chcą Państwo, a nie chcecie Państwo Grecji. A co się stało, że nie chcecie Państwo Grecji? Czy macie jakieś złe doświadczenia z tym krajem? Rozumiem. Dobrze. Oczywiście, że tak. Dokładnie. Powiem pani, ja mam na przykład e, tak z Egiptem. Każdy bardzo mocno zachwa- e, zachwyca się Egiptem, a ja z mężem absolutnie. Dokładnie, także każdy ma swoje tutaj jakieś wymagania. To są wakacje, jedziemy na nie raz w roku, więc muszą być udane, tak. Także mm, te Międzyzdroje, co pani o tym powie? Tak, tak. Zdecydowanie. Ja bym pani powiedziała tak, że na wakacjach musimy czuć się zrelaksowani. Musi być to miejsce, które będzie nas wyciszać, gdzie nie będzie też za dużego tłoku.
O, właśnie, tak. Ja również, ja również. Powiem pani, byłam dwa lata temu w Międzyzdrojach. Trafiliśmy z mężem apartament i mieliśmy z jednej strony i z drugiej strony sąsiadów z gromadką dzieci. Także powiem pani, niekoniecznie te wakacje były udane. O, to, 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 to. Y, Mamy też taki dość kontrowersyjny tutaj hotel bez dzieci i bez zwierząt. Tak, jest taki. Mamy. I to jest właśnie w Międzyzdrojach, proszę panią. To jest, to jest, to jest gdzieś tu, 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 tu. Tak, to jest w Międzyzdrojach. I bardzo, bardzo fajny jest taki, że tak powiem, rejon tego, dlatego że dookoła mamy las. Później mamy zaraz z jednej strony dostęp do morza. Później mamy ścieżkę rowerową, wypożyczalnia rowerów, wypożyczalnia rowerków wodnych. Tutaj widzę, mamy jakąś zatoczkę, mamy kajaki. Tutaj zaraz mamy jakieś łowiectwo, czyli jeżeli na przykład pani mąż, bądź nawet pani interesuje się łowieniem ryb. Tutaj zaraz to z tego co widzę mamy port. I tutaj w tym porcie mamy świeżutkie ryby. Dokładnie tak, tylko że tak jak powtarzam, to jest obiekt tylko i wyłącznie dla osób dorosłych, które przyjeżdżają bez zwierząt i przyjeżdżają bez dzieci. Dokładnie tak. Także nie wiem, czy Państwo... No właśnie, to jest coś takiego, że tutaj jest wiek dzieci. Od piętnastego roku życia już mogą być, bo Państwa dzieci w jakim wieku są? Aha, czyli dokładnie, czyli mieścimy się fajnie w tych widełkach i to jest kwestia tego, czy tak, czy chcecie Państwo chcecie Państwo spędzić spokojnie te wczasy. O, o właśnie tak, powiem Pani, że mówię, że to jest kontrowersyjne dość, dlatego że nieraz tutaj ludzie przychodzą i oburzają się. No jak to? Bez zwierząt, bez dzieci. Kiedyś tego nie było. No niestety, droga Pani, dzisiaj czasy się zmieniają. Żyjemy w dość takim stresowym świecie. I praca, i to wszystko. Także nieraz ten urlop przyda nam się taki.
Zostawiamy na przykład dzieci z dziadkami, yy, pozbywamy się na czas urlopu naszych pupilków i jedziemy sami, tak? Dokładnie. Także mówię, lokalizacja jest fantastyczna, bo jest i port, i mamy tu rowerki wodne, i mamy ścieżkę rowerową, i mamy naprawdę sklepy przy sklepie, mamy tutaj cudowną, mm, bardzo fajną, polecam, kafejkę dla dorosłych. Y, Tutaj w tym hotelu to, co widzę, jest całodobowy bar. Także no tak to wszystko, co dorośli potrzebują, żeby się zrelaksować. O, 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 właśnie. Także tutaj jest kwestia taka zastanowienia się, czego tak naprawdę chcemy. Bo tak jak mówię, mamy fantastyczne tutaj atrakcje w normalnym hotelu. Tak, ale mamy też tutaj taki typowo dla dorosłych. A jeżeli Państwo mówicie, że już macie dzieci takie w tym wieku, dokładnie, które rozumią, co to znaczy cisza i spokój, no to właśnie, to musiałaby Pani się zastanowić z mężem. I powiem Pani, jest dużo taniej. Już Pani powiem, to będzie... Już, już chwileczkę. Bo tu ma, mówi Pani o czternastu dniach. Y, To są czternaście dni y, liczone z weekendami, tak? Tak, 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 oczywiście, tak, tak, bo tutaj y, nieraz niektórzy na weekend gdzieś muszą zjechać do domu, później znowuż wracają, mamy takie luki, a my staramy się te luki zawsze uzupełniać, żeby po prostu nie było tych takich, wie Pani, dla nas braków. Mhm. Tak, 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 tak. No to, no to jak, jak Pani to widzi? O, dzień dobry, Panie Grzegorzu. Proszę sobie usiąść chwileczkę, poczekać, dobrze? Tak, tak, wszystko dla Państwa. Mam tutaj przyszykowane pełną ofertę. Będzie to Tunezja, tak jak żonka chciała. Proszę, proszę sobie usiąść chwileczkę, poczekać, bo tutaj mam panią. Yy, jestem zalogowana, także nic tutaj panu nie udzielę teraz informacji, gdyż szukam innych ofert. Dobrze, także to, co mogłam, pani zaproponowałam. Mhm. Porozmawiać z mężem. Y, Proszę panią, y, tutaj pani podam stronkę. I tutaj ma pani wszystkie terminy. Tu ma pani wszystko wypisane. Ja tu jeszcze pozaznaczam. Tak.
Że tu będzie ten hotel dla dorosłych. Tak, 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 tak. Tu ma pani wszystko tak fajnie opisane. Starałam się bardzo jasno pani to wszystko opisać. Tak, ale tak proszę mi powiedzieć tak mniej więcej, na co państwo? Rozumiem, czyli bardziej idzie pani w stronę tego hotelu dla dorosłych. Fantastyczny wybór. Naprawdę proszę raz spróbować. Jeżeli będzie coś nie tak, y, można zawsze do nas zadzwonić. My postaramy się zadzwonić do danego apartamentu, jakieś tam niedogodności wyjaśnić, bo y, wie pani, są ludzie. Dokładnie tak. I to jest tak, że po dwudziestej drugiej na obiekcie apartamentów musi być cisza, aczkolwiek obok ten budynek, który przynależy do tego apartamentu, on jest całodobowo, tam się odbywają imprezki. Dokładnie tak, także można korzystać do białego rana. Tak. Mhm. Rozumiem. Dobrze, proszę, proszę zadzwonić do męża. Oczywiście, proszę sobie. Tam ma pani osobne pomieszczonko. Można pójść porozmawiać z mężem. Tak, tak. Dobrze, ja poczekam na panią. Tak, panie Grzegorzu. Już chwileczkę, jeszcze tylko tam z tą panią. Tak, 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 tak. Dla państwa wszystko mam przygotowane. Tak jak żonka chciała. Będzie cudownie. Te wakacje dla was będą... A, to pierwsze takie wasze wakacje we dwoje. Rozumiem dobrze. Oczywiście. O wszystko zadbałam. O, już pani wróciła, proszę. Proszę, proszę, proszę. I jaka decyzja podjęta? Super. Także co? Rezerwujemy? Rezerwujemy. Dobrze. Fantastyczny wybór. Powiem pani, że sama bym pojechała na takie wakacje bez dzieciaków. Ale niestety, dziadkowie wylecieli sobie e, na miesięczny pobyt e, za granicę i no, byliśmy, ale tutaj nad Bałtykiem, tak, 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 tak. Akurat trafiliśmy na ładną pogodę. Ale tak myślimy, styczeń, luty, jakaś Tajlandia, jakieś ciepłe kraje, wygrzać się. Dokładnie tak. Powiem pani, że my korzystamy z zagranicznych Zawsze, kiedy u nas jest zima, wtedy oferty są najlepsze. Dokładnie tak. Aczkolwiek rozumiem, nie każdy. Nie każdy może sobie pozwolić na urlop. Urlop, urlop w tym okresie. Dobrze. Także wszystko jest zapisane. I tutaj ma pani karteczkę ode mnie. Wszystko tutaj, kiedy ma pani wyjazd, e, kiedy jest zameldowanie w danym hotelu, kiedy mamy wymeldowanie. Tutaj, droga pani, będzie w jakich godzinach mamy śniadania, w jakich godzinach są drugie śniadania. I później rozpisałam obiad. Y, Podwieczorek to jest chyba szwedzki stół, z tego co pamiętam. Także tak, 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 to będzie szwedzki stół, tu będzie owoce. E, tak, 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 bo już się pogubiłam. Ale tak, tu wszystko ma pani rozpisane. I co? Życzę miłego pobytu. Oczywiście proszę jeszcze wejść do mnie na stronkę, na stronkę naszego biura i wystawić opinię. Oczywiście ta opinia ma być już po wakacjach. Tak. Bardzo dziękuję i życzę miłego pobytu.